Siemano kochani, witam was wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku znowu robimy challenge i próbujemy zrobić kosę od dwudziestu złotych. I zanim przejdziemy do odcinka, to dzisiaj macie do wygrania oto tego skina. Żeby zgarnąć tego skina, musicie zaobserwować mój kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz. Jakie hasło macie zostawić w komentarzu, to to hasło wam podam w trakcie odcinka, więc oglądajcie ładnie filmik do końca. I oczywiście przy okazji chciałabym wam przypomnieć o trwających konkursach na stronie C S G O Skins, gdzie do zgarnięcia macie dwie kosy, A W P trzy, A K trzy i M cztery i wpłacając minimalną kwotę osiem czterdzieści z moim kodem Kari macie szansę wziąć udział w tych konkursach, a wpłacając dychę automatycznie dołączę Was do wszystkich aktywnych konkursach naraz, więc zapraszam serdecznie do udziału. I no, słuchajcie, no bardzo ciężkie wyzwanie mamy dzisiaj, tak, bo mamy dwie dychy i zrobić kosę od dwudziestu złotych jest mega ciężko, ale, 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 ale my to spróbujemy zrobić, słuchajcie, no lecimy od tych najtańszych skrzynek na cztery osoby, bo chcemy mieć profit jak największy. Oh. Tryb underdog. Tryb underdog, słuchajcie. Dajemy Alexa i lecimy. Zobaczymy, jestem mega ciekawa, co nam z tego wyjdzie. Czy uda nam się w ogóle zrobić jakikolwiek profit. Mm, oby tak. Koszt bitwy pięć czterdzieści sześć. No, niestety pierwsza bitwa przegrana. Mm, a prawie dziesięć złotych profitu można byłoby zrobić. Niedobrze, niedobrze, słuchajcie. Niedobrze. Musimy dalej kminić, słuchajcie. Musimy dalej kminić. Weźmiemy low case na buście na cztery osoby. Koszt bitwy dwa pięćdziesiąt dwa. I w tej sytuacji zostaje ci tylko modlić, tak? Aha. Aha. siedemnaście złotych wygrana, no. O Boże, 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 Boże. Dobra, weźmiemy za cztery. Też underdog na cztery osoby. Mm, sticker case na buście. Sticker case na buście. Budżet nam się kończy powoli. Punktów nie mamy. Więc wypadałoby wygrać tą bitwę. Wiecie, o co chodzi? No come on, no ludzie. O Boziuniu. Mm.
Kurde, tu raczej się... Znaczy, może się opłaca, ale... No gdzie all in? No gdzie all in? Jeszcze raz low case puszczamy na boost. Koszt bitwy dwa pięćdziesiąt dwa. Zostaje nam sześć złotych. Tylko. Jest bardzo ciężko. Bardzo. Nie wiem, słuchajcie, no... No, przegrana. Oczywiście. jedenaście złotych można byłoby zgarnąć. <clears throat> Czy my dzisiaj wygramy jakąś bitwę? Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, czy my wygramy jakąś bitwę dzisiaj? Okej. No słuchajcie, znowu low case na booście, tak? Znając życie, jak ja wygram bitwę, no to i tak będzie e, niezbyt zadowalająca ta wygrana. Przynajmniej zawsze tak jest. Ostatnio. Ostatnio tak jest. Mm. No jeszcze na pół musieliśmy się podzielić, no kurde. Ale dobra, no wygrana, no. Wygrana. Damy sticker case na boost i low case. Koszt bitwy sześć siedemdziesiąt dwa i też dajemy na cztery osoby tryb underdog. Widzicie? Mówiłam, że tak będzie, wygram i niezbyt zadowalająca będzie ta wygrana i tak było. Um, no musiałam się podzielić na pół. Moim zdaniem powinno być tak, że ja dostaję wygraną i druga osoba też dostaje wygraną, jeśli ma taką samą kwotę, tak? Co to ma być? O proszę, dwadzieścia pięć siedemdziesiąt, a to znaczy, że już osiem złotych jesteśmy na plusie. Już osiem złotych jesteśmy na plusie. Bardzo się cieszę z tego powodu, bardzo. Więc możemy zrobić teraz bitwę za piętnaście złotych i też dajemy underdog cztery osoby. Widzicie, jak bardzo mocno wierzę w tego underdoga, bo naprawdę, nie wiem. Lubię, kocham i nie potrafię się przerzucić na inny tryb. Wiecie, o co chodzi. No, <clears throat> tu już raczej mamy po wygranej, a raczej na pewno.
No, a można było zgarnąć czterdzieści osiem złotych. czterdzieści osiem złotych można było zgarnąć. Dobra, no to lecimy all in. No nic nam nie zostaje jak all in. trzynaście czterdzieści. O nie. Zabrakło nam. Dobra, no to damy o tak. dwanaście złotych i osiemnaście groszy koszt bitwy na cztery osoby, tryb underdog. I lecimy. Ostatnia bitwa, all in. No. Ciężko, no ciężko jest zrobić kosę od dwudziestu złotych. Nie mówię, że to nie jest realne, bo jest, ale no mega ciężko jest to zrobić, wiecie co chodzi. Przegrana, słuchajcie, przegrana. Słuchajcie, no niestety, y, oczywiście hasło, które macie pisać dzisiaj w komentarzu, to jest przegrana, no bo nie udało nam się zrobić tej kosy, a, ale wierzę, że niedługo się uda. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Oczywiście przypominam wam o pozostawieniu obserwacji, łapki w górę i oczywiście nie zapomnijcie pisać hasło w komentarzu, które podałam wam przed chwilą, a my się widzimy z wami jutro. Pa!